Kamil, chciałabym zacząć od takiego podsumowania trochę tych trzech turniejów w wykonaniu reprezentacji Polski, zanim przejdziemy do tego najważniejszego w tym momencie spotkania z Brazylią. Sporo rotacji, sporo się działo, sporo materiałów do analizy na pewno miał też trener, biorąc pod uwagę chociażby liczbę tiebreaków rozegranych w trakcie tych trzech tygodni. Jak oceniasz ten czas?
No na pewno materiał do, do analizy dla, dla naszego sztabu szkoleniowego jest bardzo spory, tak jak pani wspomniała. Bardzo dużo spotkań w tej pierwszej fazie tego turnieju, bardzo dużo tiebreaków, z których na pewno będzie dużo materiałów do, do gdzieś tam analizy. Każdy miał swoją szansę, aby się zaprezentować w poszczególnych turniejach, pokazać na, na co go stać i myślę, że jesteśmy dobrze przygotowani na tą ostateczną fazę tutaj rozgrywaną w Gdańsku.
Ze spokojem podchodzicie do tego meczu z Brazylią? Czy to jest, biorąc pod uwagę dzisiejszą też pogodę, taka cisza przed burzą?
No ja mogę mówić sam za siebie, jestem spokojny o to spotkanie. E, oczywiście dołączył do nich jeden z topowych zawodników tej reprezentacji, Leal. Na pewno będzie, z tego co mi się wydaje, w podstawowym składzie również Flavio, więc ta, ta gra ich może być jeszcze lepsza niż to prezentowali w tych początkowych turniejach Ligi Narodów. Ale my się patrzmy na siebie. Myślę, że mamy na, tak, na takim poziomie naszą reprezentację, taką, taki poziom prezentujemy swojej siatkówki, że nie powinniśmy się w ogóle e, gdzieś tam obawiać tego przeciwnika, bo jeżeli my zagramy po prostu tak, jak potrafimy najlepiej, to, to myślę, że damy radę nawet z taką wielką Brazylią.
Po jednym z meczów powiedziałeś, cały czas szukam siebie, szukam swojej gry. Jak ocenisz teraz te poszukiwania? Jest już to, co, na co liczysz, to czego oczekujesz sam od siebie?
Tak. Y, czuję się, jeżeli chodzi o, o, o ten system, który gdzieś tam wcześniej prezentowałem, jak ten styl grania, który wcześniej mi odpowiadał, wróciłem do niego i czuję się naprawdę komfortowo. E, więc y, ja jestem gotowy i, i mam nadzieję, że trener, jeżeli tylko nadarzy się okazja, będzie potrzeba, to nie zawaha się i da mi szansę.
Trener też podkreśla, że zdecydował się na pięciu przyjmujących, żeby mieć to, to pole manewru. Widzieliśmy też w trakcie tych minionych meczów, że niejednokrotnie zmiennicy potrafili odwrócić losy rywalizacji, jak chociażby mecz ze Słowenią, gdzie wchodziliście od zero dwa na trzy dwa. Jak ty podchodzisz do, do tej rotacji, do tych zmian w składzie, do tych różnych ustawień, biorąc pod uwagę, to dla cie-, jakie to jest dla ciebie też doświadczenie? Wiem, że się znacie, że to nie jest taki pierwszy sezon.
Nie, no bardzo fajnie. No, mamy tak szeroką i silną ławkę rezerwowych, że możemy z niej korzystać i, i, i trener się też nie, nie waha i, i to robi, więc e, myślę, że niejednokrotnie nawet w tej końcowej teraz fazie Ligi Narodów, gdy przyjdzie taka e, sytuacja i, i, i trener będzie musiał skorzystać z rezerwowych, to też się nie będzie wahał i będzie to czynił. E, oczywiście, no jest troszeczkę też druga strona tego medalu, bo jeżeli gdzieś tam początkowo też e, może się nie układać to spotkanie, to jednak te rotacje e, tym podstawowym, że tak powiem, zawodnikom też może delikatnie gdzieś do głowy dochodzą, bo też fajnie jest na przykład zacząć troszeczkę gorzej, ale gdzieś się w trakcie, w trakcie spotkania odrodzić i, i, i takie spotkanie na końcu zwyciężyć, więc e, wiadomo, tak jak powiedziałem, fajnie mamy super ławkę rezerwowych, którą może, z której możemy korzystać, ale tak jak ja miałem nie, nieraz okazję we wcześniejszych gdzieś tam spotkaniach, czy to w, w reprezentacji, czy, czy w klubowych rozgrywkach, gdzieś początkowo zacząć troszeczkę słabiej, ale z biegiem, z biegiem spotkania gdzieś się jednak, że tak powiem, odrodzić.
Tak mówiąc o podstawowych i zmiennikach, trudno tak naprawdę chyba jednoznacznie określić, kto z, na podstawie tych minionych meczów w tym podstawowym składzie. Czy jak się odniesiesz do tego?
Ja myślę, że trener już ma rozrysowany, kto jest mniej więcej tym, kto się znajduje w tej podstawowej szóstce i, i myślę, że, że to nie będzie zaskoczenie na, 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 na spotkanie z reprezentacją Brazylii ćwierćfinałowe, ale tak jak już wspomnieliśmy, wszyscy są gotowi i, i myślę, że jeżeli będzie taka mm, sytuacja i, i okoliczność, że trzeba będzie robić jakieś zmiany, to jakość i, i poziom prezentowany na, na boisku na pewno nie, nie, nie zejdzie na niższy poziom.
No i biorąc pod uwagę też atmosferę, którą można było wczoraj podpatrzeć trochę na waszym treningu, o to też nie powinniśmy się zapewne martwić, bo widzieliśmy bardzo dobre humory, żarty.
Tak, tak, tak. No, no, atmosfera jest topowa od samego, praktycznie od pierwszego turnieju, nawet z chłopakami, którzy już nie są aktualnie w reprezentacji. Ta atmosfera i, i, i to, jak ze sobą żyliśmy, była naprawdę na fantastycznym poziomie i dalej tak jest.
A co cię najbardziej zaskoczyło, jeżeli chodzi o te minione tygodnie? Jest coś takiego, czy wszystko przebiegało tak, jak sobie to wyobrażałeś?
Dla mnie nie, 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 nie było jakichś, nie wiadomo, jakichś ekscesów, zaskoczenia. Mniej więcej wszystko idzie po, po takich torach, jak ja sobie wyobrażam.
I na koniec pytanie o te mecze przed polską publicznością, bo z jednej strony to okej, zawsze jest dodatkowa motywacja, na pewno dla was też nobilitacja, biorąc pod uwagę, jakim zainteresowaniem cieszy się siatkówka i wasza drużyna wśród polskich kibiców, ale czy gdzieś też to jest taki moment, gdzie odczuwacie większą presję?
Może nie, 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 nie nazywajmy tego jakąś presją, tylko pewnie początkowo będzie jakiś stresik. No dawno nie graliśmy przed po-, polską publicznością, więc na pewno gdy wypełni się hala po same brzegi, a, a na pewno się wypełni. Gdzieś pierwsze piłki będą z, z, gdzieś ze stresem, z lekką, z lekkim drżeniem rąk czy, czy nóg, ale to, to z biegiem paru piłek mija i później się czuje jednak to wsparcie, wsparcie kibiców jako siódmego zawodnika na boisku i jest to atut dodatni niż jakieś tam przeszkadzanie.